Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny odcinek projektu Truskawka.
Projekt Truskawka to całosezonowe doświadczenie prowadzone na plantacji truskawki uprawianej metodą tradycyjną w gruncie. Testujemy dla Was praktyczne rozwiązania dla maksymalizacji wielkości plonu oraz jakości i trwałości pozbiorczej owoców. Zapraszamy do oglądania odcinków projektu Truskawka w naszych mediach społecznościowych YouTube i Facebook.
Spotykamy się ponownie na plantacji w Grobicach, odmiana marmolada. Jesteśmy już w drugiej części sezonu zbiorczego, zbliżamy się ku końcowi zbiorów owoców i jest to czas na pewne podsumowania naszego projektu, naszych założeń i tego, jakie osiągnęliśmy cele, stosując tutaj na tej plantacji nasz program ochrony, jak również program nawożenia. Proszę Państwa, tutaj dzisiaj rano zostały zerwane owoce. Widzimy, że jeszcze owoców niedojrzałych jest troszeczkę na tej plantacji. Te owoce mają dosyć dobre rozmiary, widzimy, że rosną dalej, osiągają odpowiednie rozmiary. No i to na pewno cieszy, ponieważ plon z tej plantacji będzie zadowalający. Takie końcowe podsumowanie myślę, że przedstawimy w kolejnym odcinku, w tym, którym będziemy już robili zalecenia pozbiorcze właśnie dla tej plantacji. Niemniej jednak, proszę Państwa, to jest plantacja dwuletnia, która bardzo dobrze przezimowała w tym sezonie, gdzie mamy naprawdę bardzo dobrą kondycję roślin. W plantacji pierwszorocznej zakładanej w zeszłym roku, tutaj po wypowiedziach naszego gospodarza, analizując całą sytuację, no, zobaczyliśmy, że jednak plon w tej kwaterze był niezadowalający w tych młodych sadzonkach. Dlaczego? Dlatego, że no, zdecydowanie za późno te rośliny zostały wysadzone. Następnie poszły tutaj silne opady deszczu. System korzeniowy tych roślin był zalany. I te rośliny nieodpowiednio się rozwijały, nie miały dobrego startu i nie zawiązały odpowiedniej ilości pąków kwiatowych na ten sezon. To nawożenie, które robiliśmy od wiosny, no niestety już nie pomogło po prostu w osiągnięciu tego dużego plonu. Niemniej jednak na tamtej plantacji, na tamtej kwaterze będziemy teraz prowadzili, dalej kontynuowali ten projekt Truskawkę. Będziemy tam prowadzili zabiegi pozbiorcze, nawożenie pozbiorcze, tak aby uzyskać właśnie jak najlepszy plon w przyszłym sezonie. I dlatego też będziemy to relacjonowali w kolejnych odcinkach. Tutaj na tej plantacji widzimy, że mamy owoce jeszcze do zbioru, owoce rosną, ale co bardzo ważne, plantacja jest w bardzo dobrej kondycji. Jest to marmolada, która często jest porażana przez przędziorka, gdzie występowanie tego szkodnika jest naprawdę na tej odmianie bardzo popularne i bardzo często obserwowane przez nas. Jak również często występują niedobory składników pokarmowych, szczególnie potasu, fosforu właśnie na tej odmianie. Tu widzimy, że liście są w bardzo dobrej kondycji, liście są ciemnozielone, liście, które wykarmią owoce, które jeszcze mamy i to na pewno jest bardzo zadowalające.
Cały program, który zastosowaliśmy tutaj, czy to program nawożenia, jak również program ochrony na tej plantacji, który widzicie Państwo przed sobą, myślę, że sprawdził się bardzo dobrze. Gospodarz jest bardzo zadowolony z wyników tej plantacji. Owoce nie gniły. Widzimy, że te owoce cały czas dorastają, dojrzewają, no i są prowadzone tutaj dalej jeszcze zbiory. Kilka zbiorów już tutaj było przeprowadzonych na tej plantacji. Ze względu na obecną cenę truskawek w skupach przemysłowych, większość owoców trafia właśnie do skupu. Są to owoce sprzedawane bez szypułki na mrożenie. Cena jest dosyć zadowalająca, dlatego też plantator podjął taką decyzję, że te owoce są po prostu sprzedawane na mrożenie. Co ważne, jeszcze tutaj co chciałbym dodać, też mieliśmy tutaj na tej plantacji lekkie gradobicie. Widać to na pewno po liściach, gdzie są uszkodzone, poprzecinane liście. Takie owoce, które zostały uszkodzone przez ten grad, nie zgniły. Przy zachowaniu tego całego programu ochrony i nawożenia, gdzie zastosowaliśmy nasze biostymulatory, jak również preparaty, które podnoszą kondycję roślin, takie jak Omex Synergy, one na pewno też zabezpieczyły te rany dosyć dobrze przed wnikaniem przez wszelkiego rodzaju patogeny wywołujące szarą pleśń czy też antraknozę. I to na pewno bardzo fajnie tutaj wyszło na tej plantacji, dlatego warto na pewno się z Państwem tym podzielić, tymi efektami tego właśnie całego naszego programu. Co jeszcze tutaj w tej chwili? No w tej chwili już tutaj prowadzone są tylko zbiory do końca sezonu, już tutaj nie będą wykonywane żadne zabiegi, czy też nawożenia, czy też ochrony. W następnej kolejności na pewno będą tutaj koszone te liście na tej plantacji, usuwane chwasty, no i kolejne zabiegi, o których opowiem w kolejnych odcinkach projektu Truskawka. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do śledzenia naszych kolejnych odcinków.